Czy można wybaczyć alkoholikowi? Zadałam to pytanie Adamowi Zawadzkiemu, który mówi o sobie, że jest alkoholikiem praktykującym trzeźwość, ale też jest trenerem metody Tippinga. No i Adam na to, <laughs> no właśnie, jeśli chcecie zobaczyć, co odpowiedział Adam, który jest naszym trenerem i pomaga ludziom, którzy zmagają się z alkoholizmem swoim, ale też w rodzinie, no to musicie zobaczyć podcast. Podcast, który będzie w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej na kanale Instytutu Metody Tippinga na YouTube. Powiem Wam, że ja miałam za zadanie obejrzeć to nagranie i poskracać, wyciąć, co tam jest niepotrzebne. Prawda jest taka, że nic nie wycięłam. Wszystko, o czym rozmawiamy na tym podcaście, jest ważne. Jest to długa rozmowa, ale intencję mamy taką, że może pomoże wielu osobom, które albo dotknęły alkoholizmu w swoim życiu, albo były ofiarami alkoholizmu w swojej rodzinie, w dzieciństwie. No w każdym razie temat bardzo ważny i bardzo aktualny, zwłaszcza w naszym kraju, takie mam odczucie. Także do zobaczenia, zapraszamy serdecznie.